Hmm. Zobaczcie, jakie cacuszko. Jakie cacuszko przywiozłem z nadmorza. Hmm, hmm. To jest jedno z cacuszek. Hmm. Hmm. Na razie nikt nie patrzy. A zresztą ja nie mam zamiaru siedzieć tutaj długo, tak? Tylko chciałem pokazać, że filmu mi się nie chce robić, potem wrzucać, to włączyłem live'ik. Także pokażę wam te cacuszka. Jeszcze wszystkiego nie wypakowałem. Jeszcze. Hmm. Mhm. Mhm. Jeszcze jest klepsyderka. Zobaczymy, czy się... Znaczy niech ona najpierw sobie e, spadnie. Hmm. Niech najpierw sobie spadnie, a ja poczekam może na jakichś widzów jeszcze. Hmm. Czekam na widzów, dopóki się nie skończy piasek i rozpakowujemy następny statek. Hmm. Dobra, wysypało się to, czy jeszcze nie do końca, czy tam tylko takie ubrudzone jest trochę, chyba już. Dobra, to jest taka pięciominutówka, jak widać. Taka pięciominutówka. Teraz ją tutaj walnę i w tym czasie będziemy rozpakowywać drugi statek. Tutaj mamy pirata. Hmm, fajny, piękny ten pirat, ale mi się kurna podoba. <laughs> Bajerancki, kurczę. <laughs> To jest niby czarna perła, takie no, tak trochę odwzorowany, niezupełnie. Wszystkie detale są odwzorowane, no ale fajnie wygląda, nie? Taki pirat, flagi są pirackie. Ale zobaczmy, to było w takim pudełeczku. O, takim dosyć sporym. Ze czterdzieści na czterdzieści, taki jak, jak takie duże kafle podłogowe. Ten statek był. A tutaj mamy w takim trochę krótszym, trzydzieści pięć centymetrów, Titanica. Titanica tutaj mamy, tylko go muszę rozpakować teraz. Hmm.
Rozpakujemy Titanica. Stropian. Stropiany z każdej strony. Nie, ja ten telefonik oprę. Adela, hej, ja ten telefonik oprę. I, hmm, i będę rozpakowywał ten statek. Tutaj klepsydra niech sobie stoi i odlicza czas. A ja rozpakowuję Titanica. To te stropianowe kuleczki od razu do kartonu, żeby mi się nie walały po pokoju. Mhm. Dobra, obydwa rozpakowane. Teraz postawię tego Titanica tutaj obok pirata. I zobaczmy. Hmm. Gabrysia, cześć. Siema. A, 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 Agrol, czy jak? Ag-, Agrorol, Agrorol i Chris. Cześć, Chris. Oczywiście nie klozetowe. Nie klozetowo. Co klozetowo? Hmm. O, zobaczcie, stoi sobie. Dwa statki sobie stoją. Hmm. Stoi sobie Titanic i, i stoi sobie pirat. Titanic jest trochę dłuższy. Ma trzydzieści pięć centymetrów. Pirat jest krótszy, ale jest wysoki. Te, te maszty ma wysokie. Hmm. A klepsydra już kończy, czyli pięć minut mija. Hmm. No, jeszcze mam magnesy, ale tam już na razie nie będę szedł do kuchni. Na lodówce już są przyklejone, zresztą nic specjalnego. Hmm. Ja to bym tu trochę te okienka poprawił w tym Titaniku, bo to jest tak trochę pomalowane. Hmm. Zresztą tutaj jest ten e, odwrotnie, kurczę, stoi.
Odwrotnie stoi, bo tutaj mamy napis na podstawce. Hmm. Tak niezbyt równo to jest, bo to jest drewno i też nie jest jakoś idealnie pomalowane. Ja bym te okienka przemalował albo jakoś na niebiesko, bo one są tak chlapnięte farbą niezbyt dokładnie. Hmm. Ja bym to poprawił. Jeszcze tutaj bym domalował na tym dolnym pokładzie, tu nad tą żółtą linią, yy, okrągłe okienka, bo tak jest oryginalnie w Titaniku. Tutaj tego nie zrobili. Yy, a przód, przód też, kurczę. Hmm, też bym tutaj domalował coś, bo tak trochę no niezbyt realistycznie ten przód wygląda, niezbyt przekonująco, nie? Hmm. No ale ogólnie jest fajnie. Są cztery kominy, są maszty, są liny, są trzy flagi. Hmm. Jest Wielka Brytania, jest Ameryka. A to, co to jest, kto mi powie, bo ciemny jestem. No, co tam, Asinka? Hmm. Hmm. Nie wiem, co to jest. Kto mi powie, co to jest? Ta czerwona flaga z gwiazdą. To jakaś kolonia brytyjska, czy co to jest? Hmm. Mhm. Te szalupy ratunkowe też chyba nie są tak dokładnie jak w oryginalnym Titaniku. No ale, ale są. Hmm. Z przodu powinny być po dwie linki co najmniej, albo trzy. Hmm. Wiktoria, cześć. No ale Titanic jest. Jest i prezentuje się całkiem fajnie. Jego zostawię tutaj na telewizorze, a pirata, pirata wyniosę do kuchni na lodówę, bo jest biała, będzie fajnie go tam widać. Hmm. No, cześć Ali. Hmm. Pirata zaraz wyniesiemy na lodówę, a Titanic zostaje tutaj, tutaj na tej podstawie od telewizora, chociaż on tu będzie trochę przeszkadzał, kurczę. Trochę dół telewizora zasłania. Jeszcze pomyślę, co z nim zrobić. Na razie niech sobie tutaj stoi. Ale on tu nie będzie mógł zostać, bo będzie przeszkadzał. Pilota, pilota będzie blokował trochę, bo tu okienko jest na dole. Ale na razie niech sobie tutaj dzisiaj postoi. Jutro pomyślę, co z nimi zrobić. Może je na ścianę poprzybijam.
Walnę po dwa gwoździe pomiędzy tutaj tymi nogami od podstawy. Zresztą tą podstawę się wyciąga. Pozaginam je i takie powieszę na ścianie obydwa gdzieś. Ale jeszcze zobaczę, czy gdzieś w pokoju. Tam gdzieś na przykład pod zegarem. Hmm. Czy gdzieś w kuchni, czy w przedpokoju. Zastanowię się nad tym. No jest trochę, bo to jest, to jest miniaturka trzydziestopięciocentymetrowa, taka za stówkę z groszami, a tam były statki takie kurcze metrowe za trzy tysiące, które były już bardziej dopracowane, szczegółowe bardziej. A im mniejsze, tym mm, mniej starannie wykonane. Ten nie jest najmniejszy, bo były mniejsze, nie? Z tych, z tych piratów tutaj to ten z tych małych był największy, trzydziestocentymetrowy, był jeszcze dwudziestoczterocentymetrowy i jeszcze jakiś mniejszy, chyba dwudziestocentymetrowy. Ten tutaj jest największy, trzydziestocentymetrowy pirat. I fajnie wygląda. No. Dobra, tego Titanica to ja bym trochę dopracował jeszcze. Ja mu jeszcze domaluję okienka. Chyba czarną farbą mu domaluję, pomaluję te okienka we wnętrzu i tutaj po, nad żółtą linią mu domaluję jeszcze okrągłe, te szalupowe takie, e, jak są oryginalnie w Titaniku. A reszty nie będę zmieniał, ruszał, tylko to poprawię. No dobra, ja na razie będę zjeżdżał, bo trzeba odpocząć dzisiaj od rana w podróży, później zakupy, także zmęczony jestem. Hmm. Jutro może już sobie zrobimy pierwszy trening po, po powrocie. Także jak coś, już jestem w domu i hmm, będziemy znów robić treningi wieczorami. Przynajmniej ja będę robił, a wy to tam już zależy. Jak ktoś będzie chciał oglądać, no to będzie live. Jak nikt nie będzie oglądał, to będę ćwiczył sam. A na razie uciekam. Hejaski. Hmm.